Cześć moi kochani, witam Was ponownie. Yy, tak sobie pomyślałam, że pogadamy sobie przy makijażu, bo chciałam Wam pokazać parę rzeczy, których teraz używam. I teraz tak, twarz mam yy, oczyszczoną, ale jeszcze mm, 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 mm. Tonik ze srebra koloidalnego, który uwielbiam. Niech sobie wyschnie. Dobra sprawa psiukacz. Bardzo dobra sprawa psiukacz. Postaram się w monitor patrzeć, nie w podgląd. Dobrze. I dlaczego? Ja robię sobie zazwyczaj taki bardzo prosty make-up, czyli mam sobie właśnie tonik, tak? Położony krem pod oczy, bardzo fajny, który dostałam generalnie i trenuję, testuję. Natomiast potem zaczynam od bazy i powiem Wam tak, że baza Bielendy rewelacyjna, zresztą jak widzicie już dużo jej zużyłam, także mogę coś o tym powiedzieć, ale również od jednej z Was dostałam bazę, tu się nie sprawdziła i dlatego y, przysłała do mnie, to jest Max Factora i powiem Wam, że ta baza jest dla mnie rewelacyjna, szczególnie w połączeniu z ym, tym podkładem Belli. Ja mam ten podkład Belli, to jest kotku, koteczku, y, Hypoallergenic y, Lightening Makeup i on był w numerze jakimś strasznie jasnym i piorun wie jakim. jeden jeden, tu mam coś napisane. Także w ten sposób. Dlatego tak na co dzień czasem do podkładów B B, bo jeszcze używam podkładu B B czasem ziajki. Tak jak nie chcę się malować, malować, to używam właśnie tą bazę z podkładem, a jeżeli chcę bardziej zrobić make-up, to używam tą bazę z tym podkładem. Także w ten sposób. Już mi się wsysnęło. A jest naprawdę, zobaczcie, ona jest taka biała, leista, ale autentycznie, będę się malować w podglądzie, no, mam lusterko, to będę się malować w lusterku, ale autentycznie bardzo fajnie. Akurat bluza nie jest najlepsza do malowania. Autentycznie jest bardzo fajna, rewelacyjna baza i z tym podkładem się fajnie, widocznie nie wiem, obie są na wodzie, czy oba na oleju, bo to jest ważne, że podobno jak jest na przykład baza olejowa, a podkład wodny, albo odwrotnie, to że to się tak dobrze nie trzyma. Natomiast tutaj Authentico mm, rewelacja. Bardzo mi się to sprawdza.
Także fajnie. Już mam wyklepaną, wyklepaną. Zobaczcie, te permanentne brwi nawet się nieźle trzymają, a byłam we wrześniu robić chyba, tak nie jest najgorzej. I niech się troszeczkę wsyśnie znowu. Zła jestem, dlatego że nie chce mi się przesłać vlog z wczoraj. Przesyłanie na poziomie dziewięć procent non-stop. Ja chyba po prostu go jeszcze raz wrzucę, słuchajcie, bo to nie ma, nie, nie ma co, nie? Tak mi się wydaje. Jeszcze raz. Opuść tę stronę. Nie, bo to bez sensu, żeby mi się przesyłało sto godzin, a potem jeszcze coś może nie przetworzyło. Lepiej czasem dwa razy zapodać. Zobaczymy. No dobra, tu już mi się wsysło, to biorę właśnie ten hipoalergenik. Super jest. I ja jeszcze lubię bardzo podkład A A. Tylko on już jest, to nawet może wi-, widać, jest znacznie jaśniejszy. Bardzo go lubię. Chociaż chciałabym mieć Catrice, bo tak jest chwalony ten Catrice teraz, ale nigdzie go u nas nie ma. A sobie biorę ten Belli, bo on naprawdę super. I ja to paluchami, słuchajcie. Paluchami się najlepiej rozciera. Szybko. Beauty blendery, coś tam trzeba moczyć, myć. To jest dla profesjonalistów zajmujących się make-upami na swoim kanale. Dla mnie niekoniecznie. Oczywiście ja bardzo mało używam, yy, no, sunie po tej bazie jak yy, masełko. Ja bardzo mało używam yy, korektorów, bo wyprysków raczej nie mam. Na zaczerwienienia tam mi się nie chce babrać. Yy, ja mam naczynka pod skórą bardzo, tak? Nie mam nawet tyle cery naczynkowej popękanej, co mam naczynka pod skórą, więc bardzo łatwo się czerwienię. I jak możecie zobaczyć, nawet na kamerze po prostu bywam czerwona w ten sposób. Ale, mm, ale, ale mm, nie, to nie są problemy naczynkowe, tylko no taka cera, o którą w ten sposób trzeba dbać, więc ja nawet podkład nie nakładam, dlatego, żeby, yy, jeszcze dołożymy, żeby coś tam zatuszować z pod, zaskórniaków, podskórników, bo ja bardzo peelinguję cerę, oczyszczam, yy, dbam, lubię. Nie mam jakichś wielkich zmarszczek, mimiczne, owszem, to zresztą zaraz czterdzieści lat dziewczyny. To Holender jasny naprawdę Jest co, byłoby co zakrywać, ale zakrywam podkładem dlatego, że chcę, żeby właśnie nie była czerwona. Generalnie, żeby nie była czerwona. Damy minutkę podkładowi, niech się wsyśnie. I zobaczcie, od razu czternaście procent. To dobrze zrobiłam. Bo by się ten vlog Wam nie wgrał, a tu drugi nagrywam. A, hello. I słuchajcie, pudrów mam jeden. Oj, niedobrze. Jeżeli chodzi o pudry, dzisiaj używam Isany po prostu. I powiem Wam, że teraz te pudry są wszystkie w miarę dobre, byleby się z kolorytem dopasować. Ja biorę jasne, bo przyciemnić się zawsze można, to nie ma problemu. Tylko że mój myk na pudry to jest już nieco brudny puszek z Chińczyka. Każdy puder używany z tym puszkiem jest matująco, wygładzająco cudny. Nie wiem, na czym polega ta magia. Także po prostu sobie tutaj ładnie przy, od, odświecę się, że tak powiem. Będę odświecona. Zmobilizowaliście mnie do tych vlogów, słuchajcie, naprawdę. I ja lubię jasne pudry, bo Wam powiem tak, nie postarzają, a jednocześnie przyciemnić to się, przyciemnić to jest bronzer od tego. Mhm. Także, jak widzicie, usta już zapudrowane. I voila. Naprawdę, puszek jest, ja nie wiem co z tym puszkiem, jak trafię taki drugi, to będę go używała. I jako że jesteśmy przy mm, twarzy, też od Was dostałam, czy kupiłam? Nie, to akurat kupiłam. Podróbę tam czegoś. Makeup Revolution, a to jest I Love Makeup, coś tam, coś tam. Jest to bronzer. Rewelacyjny. Ja mam sobie taki pędzel do bronzera nieco większy. I po prostu na dzień to, żeby nie za dużo. Ła, nie wywalaj mi się. Bo to też wtedy nieestetycznie wygląda, nie ma co się naciapkać. Tutaj o, troszkę wyszczuplamy czoło. I troszkę boczki.
I optyka nam się lekko poprawia. Oczywiście ja mam światło dzienne, które jest za jakąś dziwną firanką, więc nie będziecie widzieć idealnie, ale to nie o to chodzi. Ja wam chciałam pokazać, czego używam. Mówię do Was dziewięć minut i zaraz skończę makijaż. Jeżeli chodzi o cienie do, do cienie, do cienie, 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 to najczęściej na dzień używam Catrice, które od Was... Cześć! O, jak fajnie, fajnie odbija aniołka. Hello! Okej, dobra. Cienie Catrice najczęściej używam. Jest to taka paletka cieni. I słuchajcie, najbardziej lubię tak. Jasny na całą powiekę. I tutaj naprawdę się nie babram, bo tym się sobie krzywdy nie zrobicie, bo to nie jest pigmentacja Bóg wie jaka na zasadzie tragedia i trzeba na wszystko uważać, bo bym padłabym, jakbym miała codziennie robić taki makijaż, to z moją szybkością i dużą ilością musu do działania różnych ważnych rzeczy, to make-up jest akurat na miejscu przedostatnim. I nawet tego jasnego nie widać, ale no powiedzmy wyrównuje koloryt, tak? Trochę taki pudrowy, tadam. Potem e, uwielbiam ten e, pomarańczowy i jak będzie sam taki cień, to na pewno go sobie kupię, bo kładę go tutaj od na powiekę, tą, którą chcę przyciemnić. Um, I on jest mało widoczny, a nadaje fajnego efektu. I też kładę go na całą, tylko na dole. Co ja się męczę. I ono naprawdę jest niewiele... I tym samym pędzlem, dziewczyny, nie żeby się tutaj wczuwać i cudować. Oczywiście jak idę gdzieś na imprezę, to i godzinę się tam paćkam, ale, ale tak to to jest tak to. Mazu, mazu, mazu. Mazu, Boże, jak to będą oglądać ludzie, którzy robią makijaż, to się załamią. Ale słuchajcie, to jest, to nie chodzi o makijaż, to chodzi o szybkość. Uwielbiam ten kolor. Mówię, go nie widać za bardzo. Potem biorę ten brązowy, żeby sobie, oczywiście wszystko tym samym pędzlem, żeby sobie ślicznie przyciemnić tutaj i to na otwartych oczach to załamanie, żeby tą opadającą powiekę sobie zlikwidować. O, proszę, i mamy już brązik. Trochę się pyli, się kurzy. Dobra, i słuchajcie, takim najciemniejszym lubię sobie podkreślić lekko wszystko tym samym pędzlem. A potem biorę sobie taki pędzelek rozczapiżony i słuchajcie, to wszystko sobie po prostu wyrównuję, co by nie było plam.
I wygląda jak normalnie professional, professional make-up. Można? Można. Super. I ja bardzo lubię eyeliner. Coś mi do oka wpadło akurat przy filmie. Y, używam Eveline, ewentualnie Golden Rose, y, jeżeli chcę kolorowy, no, no najczęściej czarny po prostu. I sobie kładę eyeliner blisko rzęs mych własnych. Wyciągam sobie do góry. Mogę jeszcze poprawić. On jest w pędzelku. Teraz niech schnie. I druga, czyli nie, nie odmykamy powieki. To jest jedyna czynność. Cichaj telefonie. To jest jedyna czynność, która wymaga nieco uważności, ale jako że robię to prawie codziennie, tak zwana wprawa zaistniała. Teraz biorę brązową czeską kredkę za całe dwa zeta i po moich brwiach permanentnych jeszcze troszeczkę sobie, bo przy makijażu one się trochę zamalowują. Nie ruszaj oczami. Takie od lekko, lekko, byle tylko poprawić, bo nie lubię wyrysowanych brwi i grubych. Po prostu u siebie, bo u kogoś to czasem uwielbiam, ale nie potrafię, może tak, tak? Czyli ja mam ten permanentny też po to, żeby mniej więcej ten kształt, bo nie bardzo mnie widziałyście w momencie, kiedy sama rysowałam sobie brwi bez permanentnych i Bogu dzięki. W trzy światy po prostu, w trzy światy. I teraz tak, jeszcze tutaj czuję, że mam troszeczkę mokre na oku, to niech przeschnie. To Wam powiem tak. Biorę odżywkę, akurat mam zieloną, ale wolę niebieską, to jest Eveline chyba, tak? Tam osiemnaście w jednym, dziesięciotysięczna w jednym. To oni tak zawsze ten, ale odżywkę biorę nie do odżywiania rzęs, tylko do tego, żeby je sobie ślicznie zapaćkać białym kolorem. Sobie ślicznie zapaćkuję.
Powiedzmy, że odżywiamy. Tararara, nieprawda to jest, ale to jest fajny podkład pod, ym, no powiedzcie, pod tusz. I tuszu używam, to znaczy tak, mam kilka tuszy, bo mam tak, jakiś za pięć złotych, jakiś za pięć złotych, e, za jedenaście Eveline'u, lubię go i to, co jest mój ulubiony tusz, tego używam. Tylko na przykład te mam, bo mają szczoteczki takie, które jak mi się rzęsy skleją tutaj, to mogę wyczesać, nie? To taki, wiecie, trik po prostu. A ten tusz mój ulubiony, to jest mój po prostu złoty graal. Nie znam się na tuszach, nie kupuję drogich tuszy. Ten z tych do dziesięciu do dwunastu złotych jest po prostu najlepsiejszy. Rzęsy moje przynajmniej po nim wyglądają super. Bywa, że się sklejają, owszem, no ale właśnie po to mam wtedy to rozczesywanko. No. Tak i tak. Mhm. I to jest najdłuższa czynność, jaką robię, bo tak naprawdę same widziałyście, że twarz i, i ten, i oczy to jest sekunda, moment, bo nie ma co się wczuwać za mocno. To teraz weźmiemy Eveline'u. On też ma taką specyficzną szczoteczkę. Tu długie, tam krótkie. I też lubię nim właśnie wyczesać rzęsy. Potem jeszcze pójdzie jedna warstwa, nie żeby nie, słuchajcie. Ja mam rzęsy długie, tylko białe, znaczy białe, jasne. I można je naprawdę ślicznie podkreślić dobrze położonym tuszem. No i mówię, to, to jest czynność, nad którą najwięcej czasu spędzam. Nie przeszkadza mi to, bo jest to czynność prosta. Teraz mówię do Was siedemnaście minut, ale normalnie taki makijaż to zajmuje, no nie wiem, góra piętnaście, jakby się powczuwał. Ale nad rzęsami się trochę rozpieszczam. A uważam, że mam fajne. Trzeba podkreślić. I to tak jak fajny biust przy dużym ciele, też należy podkreślać. I jeszcze tutaj, o, Dokładamy. Ja w ogóle raz miałam, znaczy raz, nie raz, bo ze trzy razy miałam doklejane sztuczne, w sensie tych takich jeden do jednego, dwa do jednego. Cały czas próbowałam, żeby, a to było u mnie nie widać, bo ja mam swoje długie i to po prostu było tak, jakbym umalowała, więc ja już przestałam nawet tych doklejanych tam jeden do jednego tęsknić za nimi, bo to, to się mija z celem zwyczajnie. Dajemy wyschnąć i w międzyczasie, słuchajcie, kredek, których używam, to są Golden Rose. Tu mam dwa kolory. Mam dziesiątkę, której zużycie jest większe, i dwunastkę, która jest bardziej blada. Dzisiaj może tą dwunastką. Także więcej różu, różu, że tak powiem. Ale kolory trzymają się. Ho, ho, ho. Golden Rose super te kredki zrobiło. Bardzo dobrze strugają te kredki Be Beauty e, temperówki z Rossmanna. A. Też się nie da tym pokrzywdzić, bo to nie jest ciemne. Usta wyglądają zupełnie naturalnie, trochę bardziej różowo. Różnica lekka w kolorze jest. Dwunastka i dziesiątka. Dziesiątka jest ciemniejsza, ma taki bardziej wyrazisty kolor. O. A dzisiaj na jasno idziemy. No i to by było, dziewczynki, na tyle. Kabum, przemiana. <laughs> No, takie kosmetyki u mnie się bardzo, bardzo mocno sprawdzają. Do zobaczenia w kolejnym klipie. Pewnie jeszcze coś nagram. Pa, pa. Można, o, widzicie? Może tak papa jak papa. Wcale źle to oko nie wygląda. Nie? Może być.